Cześć, siemaneczko, ja jestem Patryk, a dzisiaj zapraszam was do odcinka. Sorry za tak szybko gadam, ale nagrywam już ten 5 razy, próbuję nagrywać ten odcinek. Jak widzicie, 5 pucharków i dobiłem Dynamike, ale niektórych jest to łatwe, dla mnie jest to trudne, ponieważ zbieram na niego tydzień. Nie tydzień, sobie miesiąc. Zapraszam jeszcze na polskie prosiaki, ponieważ za zaproszenie i 18 tego można... Dobra, można dołączyć. Także co, zaczynamy, słuchajcie, grać i jedna wygrana i będzie Dynamike, słuchajcie, w tym odcinku na 100%, na milion procent, czekajcie, na milion procent będzie testowany. Możliwe, że jeszcze, nie wiem, będę musiał jakiś fragment tego, bo możliwe, że Brawl Stars wyjdzie, albo będzie nowy update robiony czy coś i będzie dupa, a nie kurde gra. Ło, kurde, ucieczka, ucieczka. O nie, dobra, słuchajcie, nie wiem, czy to jest tak warto za bardzo. Uciekam, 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 uciekaj. Moja postać, w ogóle jak widzicie, gra w Brawl Stars się tak mocno laguje, jak mówiłem wam w jednym odcinku. Tak mocno laguje. Przez gówniany, głupi update. Tak mocno laguje grę. I to nie jest zwykłe lagowanie, to jest takie mocne lagowanie. Ach, kurde, nie wygrałam, no niestety. Bierzemy, słuchajcie, nadal to. I jak mówiłem, jest to częste teraz lagowanie, Dobra, niestety, ale na to wygląda, że coś jest nie halo z Grzegorem. Dobra, nieważne to jest w ogóle, zagrajmy sobie sami. Sami zagrajmy sobie i mam nadzieję, że wygramy, ponieważ to jest bardzo ważne dla mnie. Dobra, musimy jakoś wygrać. Oczywiście jesteśmy z jakimś Danielem, pozdrawiam serdecznie, jak to oglądasz albo znasz mnie, to serdecznie, serdecznie cię pozdrawiam. Dobra, dobra. Sorry, jakby co, że zamulam albo coś, ale nie poradzę nic na to, że skupiam się w grze i chciałbym bardzo wygrać. Lecz oczywiście nie da się tak po prostu grać. Grać, kurde, bez skupiania się, no nie da tak. Dlatego się skupiam. I często nie gadam, lecz próbuję cały czas być skontaktowany z wami na odcinku. Dobra, dojeżdżamy, słuchajcie, tego Poco, ponieważ ma jednego Power Cubesa, także powinniśmy go jakoś dojechać, ja i tego. Dobra, kurde, dobra, oni są z dwóch, dobra, to mi się i tak nie uda. No właśnie. Oby ten, słuchajcie, Daniel wytrzymał. Użył ulta, jest to zarąbisty pomysł, lecz Poco go uleczył.
Niestety trzecie chyba bodajże miejsce lub drugie. Plus 3. Ej, nie jest to jeszcze źle. To jest naprawdę nieźle. Na pewno nie dobijemy go teraz, nie właśnie. No, zaprośmy może... Zaprośmy jeszcze raz Grzegora. Niech będzie. Zagrajmy sobie. Jeszcze 3 razy wygramy. Jak zajmiemy chociaż trzecie miejsce, jak zajmiemy chociaż trzecie gówniane miejsce, to będę tak zadowolony, że po prostu pęknę, albo nie, no na pewno nie usunę, bo już sobie tak myślałem, że jak bijecie tak 50 łapek w górę, to będzie usuwanie mojego konta na Brawl Stars albo dawanie innym tych, ale jak pomyślałem sobie, to po pierwsze niedobrze dla mnie, bo mogę sobie usunąć konta, a tego nie chcę. I niedobrze dla was, bo możecie być zbanowani przez Brawl Stars, bo Brawl Stars nie szanuje, słuchajcie, takich zachowań jak dawanie innym konta, pożyczanie hasła lub inne rzeczy. Nie szanuje i myśli, to w sumie dla nich, dla Brawl Stars, że Supercell jest takie coś jak hakowanie w sumie gry, tak? Że pożyczanie tego, żeby ktoś ci doładował całe konto, potem jeszcze granie, kupowanie, no kiedyś może to było legalne, teraz nie jest to jednak. Nie, dobra, cofam się. Ja jestem Leon, to nie. Nie, dobra, jestem na 5. miejscu, to jest nieważne tutaj. Walić, walić Leona, kurde. Jezu. Dobra, może nie wali, bo chciałbym <laughs> bardzo mieć Leona, ale szczęście mi nie dopisuje w ogóle. Grzegorz, jak to oglądasz, to pewnie gdzieś koło jutro. Słuchaj, po szkole, no to dla niewiadomych Grzegorz dzisiaj odblokował Primo. Dlatego nim gra i go testuje, bo go odblokował. Proszę, oby było żeby stało na dwóch. Jakbyśmy zabili tą gównianą Rosę. Zabiliśmy! Wielki star... Nie! Dobra, zabijaj się. Dobra, Grzegorz, zabij się, proszę cię, zabij się. Ja już mam to gdzieś, że przegram. Mam to gdzieś. Jest! Jest! Jo, nie, nie! Najlepszy odcinek w moim życiu. Tak! Boże, bo... Aż mi grę zacięło. Jest! Jezus! Dobra, dobra, nie ma co mówić. Oblokujemy. Zbieramy to. Doładowanie. Zużyjmy je, nie wiem. Zużyjmy je, dobra, zużyjmy ją. Walić, dawaj na nitę, okej.
Dobra. Jest ten moment. Jak to oglądacie, zostawcie serdeczną łapkę w górę. Nie zapomnijcie zostawić komentarzu fajnego, bo przypnę wam serduszko oraz subskrypcji na kanale razem z dzwoneczkiem, żeby na bieżąco. Dobra. Ta piękna postać zostanie kliknięta na 3, 2, 1. Nie wierzę! Jezu, dobiły Dynamike'a! Dobra. Ten odcinek, jak dobijecie 10 łapek w górę, będzie kolejny taki tego. I uzbieram, słuchajcie, tyle skrzynek. Uzbieram na bo. Oczywiście będą inne odcinki. Jest! Jest! Uff, czekajcie, pokażę mu to. O Jezus Maria! Grzegorz, jak to oglądasz, pozdrawiam cię serdecznie, pewnie zaraz do ciebie. Jest offline. No, nie no, zarąbiste sobie, kurde, cebula internet, zarąbista chwila akurat. Dobra, to nie jest ważne, opuszczamy, zbiorę klejnotów i zagrajmy sobie meczyk. Kurde, tym pięknym słodziakiem, jaki jest Dynamike. Jezus Maria. Tyle zbierania, tyle siedzenia przed telefonem i w końcu dobiłem Dynamike'a. Boże Jezus Maria. W końcu. Jezu, Jezu, ja myślałem, że ja nigdy tego nie dobiłem Dynamike'a, nie? Ale dobiłem. Niestety mój Dynamike nadal ma mało życia, lecz to jest nieważne, ponieważ otworzę parę skrzynek i na pewno mi coś wyleci do niego. Nawet nieważne, że teraz przegram bitwę. To jest nieważne dla mnie. Ważne jest to, że mam tego Dynamike'a. Boże, słuchajcie, no, nie wiecie, pewnie myślicie sobie, co te Patryk gada, przecież pewnie sobie ścitował lub kurde, nie wiadomo, ale naprawdę, ja naprawdę miesiąc spędziłem przed grą, żeby gównianego Dynamike'a wydropić, ale tak się z niego cieszę, jak dziecko, kurde, jakbym dostał jakąś zabawkę, jakbym dostał, kurde, PS-a najnowszego, nie? Kurde, no... Nie no, te konto jest moje ulubionym kontem, pozdrawiam serdecznie, Supercell, jak chcesz, to podaruj mi megaboxa albo małą skrzynkę gratis, może mi coś wyleci. Nie no. Ja nie mogę. Dziękuję w ogóle serdecznie, że namawiacie mnie, że dajecie mi w sumie fory, żeby nagrywać takie odcinki. I dzięki serdecznie osobom, które mnie zaczęły subskrybować, zwłaszcza ci Grzegorzowi, bo dobiłem przez ciebie 45 subskrypcji i było to moje praktycznie marzenie od samego zaczęcia grania w Brawl Stars oraz mojego kanału utworzenia. Więc dzięki serdecznie, kolego. I dzięki oczywiście wam, widzowie, że wspieracie mnie, dajecie łapkę w górę, czasami piszecie jakieś fajne komentarze.
No i oczywiście pozdrawiam osobę, dokładnie nie pamiętam niku, która napisała, czy pochodzę z granicy. Nie, nie pochodzę z granicy, lecz pochodzę z Polski, lecz mieszkam w Belgii już od długiego nawet czasu. I dzięki serdecznie za subskrypcję, łapki w górę, jasne, dołączę Grzegorz. Serdecznie dzięki za łapkę w górę, komentarze oraz oczywiście subskrypcję na kanał, bo to jest najważniejsze w sumie na każdym kanale, no oprócz widzów oczywiście, no bo no jak nie. Powiadomienie, a dobra, zostawmy te powiadomienie, mam to gdzieś. Jest skin. Chyba najlepszy odcinek, słuchajcie, na moim kanale. Mam nadzieję, zostawicie. Nawet nie błagam wam. Chcecie, zostawcie. Nie chcecie, możecie nad łapkę w dół. Tylko żeby była jakaś chociażkolwiek łapka. Tylko proszę, niech będzie chociaż w górę, tak? Nie, co ja powiedziałam? Powiedziałam proszę, nie powinnam mówić proszę. Dobra, to by było chyba na tyle. Nie zapomnijcie oczywiście dołączyć do klubu, będziecie mieli szansę ze mną nagrać odcinek, coś na YouTube'a, stawić go i będziecie w nim ustępowani, będziecie też pozdrowieni przeze mnie, przez Grzegora i innych tych. A i proszę was o nie komentarze z Oliwierem, jak to oglądasz Oliwier, no to wiesz czemu, ale nie mów. Proszę nie o komentarze z Oliwierem, ponieważ nie mam z nim praktycznie polskie biało-czerwoni. Nie mam już praktycznie z nim żadnego kontaktu. No nie spotykamy się, a Oliwier sam wie czemu. Także to by było na tyle. Nie zapomnijcie dołączyć do tego pięknego klanu, żeby dołączyć ze mną. I co? To było na tyle. I co? Do następnego. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!